Wysłał mnie szef. <laughs> I słyszałam ogólnie pozytywne bardzo opinie.
Słyszałam, że Dobrawa prowadzi bardzo fajne szkolenia, moi współpracownicy również byli na nich, no i polecają ogólnie.
Na szkolenia jeździmy, staramy się co roku przynajmniej parę zaliczyć, także to jest jedno z kolejnych.
Nie leć na boki, szeroko nogi, pach, pach, mocniej. Dokładnie i wtedy nie będziesz leciała na boki. To jest strasznie ważne. Dobra, Doris, prawie dobrze, ale jednak nie. Nożyczki dosłownie pod grzebieniem. Dobra? I to samo drugą stronę. Pani pokaże. Ostrze musi być zawsze zamknięte. Dobra? To jest turbo ważne. Bo jak tak trzymasz cały czas, to możesz tak naprawdę niechcąco komuś wyciąć połowę włosów. Pamiętajcie, żeby pozycja ciała była na dwóch równych nogach, tak? Szeroko nogi, nie przerzucamy ciężaru na żadną stronę.
Dużo informacji, wiedzy, także jest naprawdę poziom dosyć wysoki.
Generalnie atmosfera była bardzo fajna, luźna, przyjazna. Bardzo fajnie tłumaczą, pomagają, nawet trzymać no właśnie nożyczki czy grzebień.
Nie sądziłam, że nie umiem trzymać grzebienia. <laughs> Bardzo lubimy z panią Anetą współpracować. <laughs> Może dlatego, że jesteśmy tego samego wzrostu i wszystko <laughs> rozumiemy, co jest na naszej linii. <laughs>
Mieliśmy przecudowną grupę osób, które już po kilkanaście lat pracują w zawodzie, nawet 25. Bardzo to nas też inspiruje jako trenerów do tego, że możemy pomóc tym osobom zdobyć takie z powrotem takie flow, wybić z nich te wypalenie zawodowe. Wczoraj była też z nami nasza Hania, kolejna trenerka, więc razem pracowałyśmy tak samo. Ja już nie mogę się doczekać ze swojej strony kolejnych spotkań z naszymi uczestnikami, na co serdecznie zapraszam.